Siemanko, zapraszam Was do obejrzenia filmiku z pierwszego wyścigu w tym sezonie. Właśnie dojechaliśmy do Bishopswood, czyli w sumie takie czterdzieści pięćdziesiąt kilometrów od Birmingham. I jutro e, będę się ścigać na Xterrze w Weston Parku. Jest to e, off-road triathlon, także no właśnie dojechaliśmy tu do naszej wioski, gdzie śpimy. Będę e, ogarniał rower, e, składał go i co? I potem pojedziemy na rozjazd trasy. Także teraz rower został do złożenia. Tak to wygląda w środku. E, pierwszy raz go pakowałem do walizki. Jakbym miał wymienić rzecz, której najbardziej nie lubię w ściganiu się, w jeżdżeniu na zawody, to by było wszystko związane z demontażem i montażem roweru, bo moja wiedza jest bardzo mała, plus po prostu nie lubię tego robić. Tak. Także udało się złożyć rower. Ja oczywiście coś źle zrobiłem i mi ten przerzutki nie działały, ale na szczęście mieszkają z nami tacy Czesi, co też się w elicie ścigają i pomogli mi. Cały łańcuch trzeba było rozpiąć. Ja mam z domu obiad, makaron z pesto i groszkiem. I jedziemy. Mama prowadzi. Wynajęliśmy elektryka, nie wiedzieliśmy o tym i dodatkowo, o właśnie, jest jeszcze jazda po lewej stronie tutaj, także początkowo było lekkie zdziwienie, ale całkiem nieźle nam idzie, także mama już się wprawiła.
Tak jest. Idzie nam całkiem bardzo dobrze.
Nie, Weston Park to jest całe, to tu powierzchnia, jest to prywatny teren o powierzchni chyba około tysiąca arów, bardzo duży. No i my będziemy pływać tu, w tym zalewie. XTERRA lewo. Dojechaliśmy na miejsce. Ja mam w planie do zrobienia jedną pętlę, jedną pętlę roweru, czyli tak około piętnastu kilometrów z tego co widziałem. I jedną pętlę biegu, czyli około pięć i pół. Luźno, żeby tylko poznać trasę.
Część trasy kolarskiej przy akwenie. W ogóle ponoć woda ma o siedemnaście chyba stopni ponad, także nawet ciepła jak na maj. Myślałem, że będzie zimniej. I to zrobiłem jedną pętlę na rowerze. Całkiem luźno. E, tak jak mówiłem, trasa jest w sumie to jest e, prosta technicznie i jest stosunkowo płaska. Jest, płaska jest ten taki odcinek cztery pięć kilometrów z singlami po wąskich ścieżkach w lesie. Ale tak poza tym to w sumie takie jakieś szersze drogi. E, czasami tylko po trawie trochę trzyma koło. No, ale ogólnie jest fajnie. No i teraz jeszcze sobie pójdę przebiec e, trasę biegową, która ma być rzekomo trochę techniczniejsza. O kur... No to było dość spore. Jak będę zmęczony, muszę uważać, żeby nie wpaść w tą dziurę. Nie jest łatwo być influencerem. O kurwa, ale podbieg. O Boże. Szczerze tego się nie da biec. W sensie to trzeba iść, nie? Widziałem foty z zeszłego roku. To nawet Brownlee tu szedł. Także nie będzie wstydu. Ale fajnie jest. Fajny. Kurde. Odcinek.
Ale będę musiał chyba buty dobrze zawiązać, bo inaczej to mam po kostce. Zaraz tam będę zbiegał na dół. Już prawie dziewiętnastą, w sumie na polskie to dwudziestą, także ogólnie dość późno, jak na dzień przed startem, ale tak wyszło. Zrobiłem pętelkę. To tak jak mówiłem, myślałem, że mm, będzie szybkie bieganie, ale będzie, będzie ciężko, także no jestem ciekawy, nie? Myślałem, szczerze przyjechałem taki troszeczkę pewny, że fajnie, fajnie pobiegam, ale myślę, że trasa szybko może zweryfikować. No i zobaczymy, nie? Ale myślę, że zabawa będzie przednia. Tak. Robimy jakieś zakupki na stacji. Bułki, lody, tortellini, Red Bullki, mleczko, coś do jedzenia plus picie wody, bo nie mamy.
Jest sobota, siódma trzydzieści. Pogoda jest super, zero chmur, zapowiadają dwadzieścia trzy stopnie. Ja się wyspałem po ostatnich dwóch dniach, także mm, to też na duży plus. No a tak poza tym to humor jest git, więc no, się trochę nie mogę doczekać.
Ja jestem już, e, jestem już po śniadaniu i zaczynam się zbierać z pakowaniem. Zaraz będę jechał e, tam w okolice startu, żeby troszeczkę poogarniać, bo dzisiaj też jest rejestracja z rana. Mm, ale pomyślałem, że może to dobra okazja, żeby pokazać, co mamy zamiar jeść podczas takiego wyścigu. Myślę, że on się skończy między dwa piętnaście a dwa trzydzieści godzinowo, więc no zobaczymy, jak to pójdzie, ale do tego trzeba się spoko odżywiać w trakcie, żeby była energia. W związku z czym przed startem dwadzieścia minut czy trzydzieści leci taki shot kofeinowy, dwieście miligramów kofeiny w dwudziestu pięciu mililitrach. W bidonie na rowerze, rower potrwa trochę ponad godzinę, więc jeden bidon wystarczy. Biorę Beta Fuel od Sisa, to jest osiemdziesiąt gramów węgli, czterdzieści gramów węgli wleci po wyjściu z wody na początku roweru. Kolejny przed zejściem z roweru wleci. Na początku biegu chyba wezmę jeszcze Total Energy Carbogela od Nameda, który ma około trzydzieści gramów węgli chyba, jeżeli dobrze pamiętam.
I rozważę jeszcze jednego żela ee, Sisa, który ma czterdzieści gramów. Zobaczę, jak w trakcie roweru będzie wyglądało przede wszystkim z piciem, ale trasa jest stosunkowo łatwa, więc nie powinienem mieć problemu, żeby sięgać po bidon. Także no, planuję przyjąć około dwieście gramów węgli w trakcie wyścigu. No i zobaczymy, jak to wyjdzie w praktyce, ale wydaje mi się, że powinno być spoko. Dobra, ja się zbieram, bo mało czasu zostało.
Odebrałem pakiet. E, mam szczęśliwy numer, jak widzicie. No a teraz e, w sumie zaraz będziemy wstawiać rowery do strefy. Tylko jeszcze sobie żele przyczepiam na ramę, żeby mieć je pod ręką. Także pokaż tutaj, jak to wygląda. Tak sobie je na ramę, na tasiemkę. Mam nadzieję, że się będą trzymać, bo to różnie bywa.
To Hobson's, the brewery, and of course to the Cocoa Caravan. They're all down there to keep you uh, fed and warm. Ladies and gentlemen, our first lady is in transition.
Sprzęt gotowy.
Let's make some noise for number thirty-three.
Czapka, żel, numer, buty, kask, buty na rower.
This is Nina Padmanaban from the Glasgow Triathlon Club. Give Nina a round of applause.
Wszystko jest.
Our first lady in transition out. So, Steve, there you heard it there, ladies and gentlemen. Steve in
By the edge of the pontoon, so you get a nice straight exit through deep water into the pontoon. So all buoys on your right, and then just heading around the back of the last red before the exit, so you get a nice straight deep water entrance in off the pontoon.
trzydzieści minut do startu. Ubieram piankę, nienawidzę tego też robić. Strasznie długo to zajmuje.
If you've got any questions, please do come and talk to me or talk to Amy, who's at the front by the map in the orange vest.
No ale woda w ogóle ma powyżej dwudziestu stopni, więc opcjonalność jest. Ale na półtora kilometra pływania to opłaca się ją ubrać, więc no, zaraz rozgrzewka.
We can help you with any questions about the swim here today. And we'll be starting with the elites at twelve o'clock.
Uh, you take the bike off the rack and you can make your way into tran uh, out of transition and out onto your bike course. Exactly the same. Go! Our Weston Park race, XTERRA Weston Park twenty twenty-four is underway. The full distance triathletes are in the water, they are swimming. We will now. So our next wave will be underway in one minute. This is our green swim hats.
Yeah, I think they're doing another lap.
My sister's marathon time, so I can still say I'm faster than you in a, on, on a uh, on a marathon
Yeah.
Right, so uh, blue swim on your right.
after a hundred and twelve on the bike. <laughs> You not want to go in and swim.
I think it looks like
Our First Lady is approaching as well. We see, please see some pink hats. This is Will Draper, ladies and gentlemen. Will Draper, give Will a round of applause. No diving, Will. Remember, no diving.
Yes. He's second. But that's very strange because after the last one, the after the first um, uh, circle, you know, he was far behind.
First, He's really good.
He, he's good.
Super!
Ja pierdzielę.
Super! Yes.
Pojď, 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 pojď!
Good!
Dávej, Janku, pojď, pojď, pojď!
Brawo!
Tak a dávej, dávej, chlape, dávej, máš před sebou třetího, bude bedna, šup, šup, šup. Zaber! Dávej, dávej, dávej. Pojď. Dávej, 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 pojď, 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 pojď.
As our fourth placed triathlete now making their way into the finish, so let's welcome back. This is Jan Chrzanowski. Jan Chrzanowski, is that correct, Jan? Did I pronounce your name correct? Not really. I tried my best, I do apologise. But Jan, congratulations, great race. Fourth place today, Jan, your time, two hours, seventeen minutes and forty-two seconds. A great performance, well done. two seventeen oh eight, Pierre Simeon, two nineteen twenty-six. Congratulations, gents, great performances.
Skończyłem w dwa siedemnaście, ale prawdę mówiąc czułem się tragicznie i
You are in fifth and sixth place of today's race, the full distance XTERRA Weston Park twenty twenty-four.
tak się odwodniłem, że myślałem, że padnę. Po prostu to jest akurat
We don't think it'll be too long before our first lady is in.
karygodne, że w taki dzień nie ma żadnego postoju z wodą, bo miałem tylko jeden bidon na rowerze i tyle. Także bieg był ciężki, ale ogólnie super było, fajnie na rowerze. Za... Potem powiem szczegóły, ale ogólnie spoko. Tak myślałem, że o to trzecie miejsce powalczę, bo byłem z gościem w drugiej strefie razem, ale wybiegł chwilę przede mną, bo ja się zamotałem. No a potem to już mnie lekko postawiło. Chyba w cztery trzydzieści to pobiegłem, także szału nie ma. No ale ogólnie bawiłem się świetnie, nie był to najlepszy wyścig, ale jak na pierwszą Xterrę na pełnym dystansie myślę, że naprawdę w porządku, także było super.
So let me give you some uh, rundown through some timings. Let's have a look.
No dobra, to kilka słów o wyścigu. E, od razu sprostuję to, czemu powiedziałem, że się czułem tragicznie. Pod koniec obozu się zaraziłem od chłopaków e, jakimś, nie wiem co to, ale takim kaszlem. Ogólnie czułem się spoko w miarę, ale ten kaszel był taki, że po prostu na pływaniu odkrztuszałem jakąś wydzieliną, a na biegu miałem problem, żeby po prostu wziąć głęboki oddech, co w sumie potwierdza to, że na rowerze miałem wyższe średnie tętno niż na biegu, co ogólnie się w życiu nie zdarza. Także no ten bieg był wolny, nie ma co ukrywać, i ciężki, ale, ale ogólnie spoko. Zaczynając od pływania, no to pierwszą, po pierwszej pętli wyszedłem z wody e, drugi. Pływało się ok, e, ta druga pętla była ciut wolniejsza. Mm, wyszedłem z wody trzeci, bo gościu, który płynął mi w nogach, z dwie ostatnie boje sobie ściął pr- prawą ręką, co było dla mnie lekko dziwne, ale powiedzmy, że już e, nie ma to większego znaczenia. Także wyszedłem trzeci, ten dobieg był dość ciężki, bo był stosunkowo długi.
Eee, i, a pierwsza strefa to w ogóle jak jakiś ogór ją zrobiłem, naprawdę tam. Żeby ubrać te buty, z wszystkim się ogarnąć, to mi trochę zajęło. Mm, no i co, zacząłem ten rower, pierwsze trzy kilometry, no czułem się tragicznie. Wyjechałem z chłopakami, powinienem ich utrzymać chociaż koło, a oni mi zaraz odjechali, bo ja nie miałem w ogóle jakiejś pary w nogach i takiej siły. Także szczerze mówiąc w tamtym momencie myślałem, że już jest po wyścigu i że mogę sobie dać spokój, bo tak to by się skończyło jadąc samemu. No ale powiedzmy, że się jakoś ogarnąłem tam po chwili i zacząłem, zacząłem kręcić. Pod koniec pierwszej pętli dojechał mi jeden gościu, to sobie całą drugą przejechaliśmy razem i powiem wam, że bawiliśmy się zajebiście, nie? Ja jechałem mu w większości na kole, tam raz mu dałem zmianę. Mm, jechaliśmy naprawdę fajnie, mocno nad-, nadrobiliśmy sporo, bo druga pętla wyszła dwie minuty szybciej mi niż ta pierwsza, także jest to jakiś, e, jest to jakaś różnica. Ale fajnie, bo, bo już na drugiej pętli żeśmy wyprzedzali różnych ludzi, nie? I po prostu czasami jak jechaliśmy we dwójkę, to naprawdę e, <laughs> się śmialiśmy do siebie, że tam jak trzeba było tych ludzi wyprzedzać jakimiś poboczami i tak dalej, także naprawdę to było spoko. No i co, dojechaliśmy ten rower. Druga strefa znowu, tragedia, chyba z dwadzieścia minut ubierałem buta, bo po prostu tak ciasno sznurówki zawiązałem, że nie byłem w stanie stopy włożyć. Eee, no. Zapomniałem tego żela, co sobie przygotowałem. Mm, no ale biegło się ciężko, tak jak wspomniałem. To średnie tętno, no niskie, sto pięćdziesiąt sześć, to tak naprawdę ja na drugim zakresie tyle mam na treningach, także no co, pobiegłem po cztery trzydzieści, tą dychę niecałą, tam chyba dwieście metrów przewyższenia wyszło, ale takie single były, kurczę, wymagające, nie? Te dwa podbiegi były takie, że już jak na drugiej pętli robiłem ten jeden podbieg taki, e, dość sztywny, to już abstrahując od tego, że go całego podszedłem, to po prostu jak wszedłem na górę, to nie byłem w stanie przejść do biegu, musiałem jeszcze z dziesięć sekund pójść, żeby w ogóle dojść do siebie mięśniowo i co? I dopiero wtedy jakoś poszło, ale naprawdę już odliczałem tylko do, odliczałem tylko do mety. Się trochę przegrzałem, nie ukrywam, bo nic nie wypiłem, a dzisiaj było naprawdę ciepło i słońce grzało. Tam niby jedna była y, ta aid station, ale tak naprawdę nie widziałem, w sensie nie była dobrze oznaczona, więc cały czas byłem bez wody. No, no i tak dobiegłem, ale, ale fajnie, na mecie dużo, naprawdę się zdziwiłem ile osób, bo ci z Czech mi kibicowali. Tam kilka osób jeszcze, których nie znałem, także to naprawdę bardzo miło. No i co? No i fajnie, ogólnie czwarte miejsce, szkoda, bo to trzecie było naprawdę w zasięgu, może nie dzisiaj z takim samopoczuciem, ale jakbym chociaż połowę tego pobiegł, co jestem w stanie, to byśmy to mieli, także ogólnie myślę, że jak na debiut w Xterrze na pełnym dystansie jest to naprawdę spoko. No i co? I szczerze mówiąc chciałbym pff, więcej tego postartować, mimo że nie jestem jakiś super na tym rowerze, to naprawdę zabawa jest fenomenalna, także e, co, ja się idę teraz wykąpać, potem może jakieś piwko i dekoracja, bo się załapałem, o dziwo, także fajnie, dzięki.
Czekając na dekorację, bawimy się. Piwko, muzyczka. Nic więcej nie potrzeba.
Ta první byla úplně jako mimo, pak za ní běželi. Ta
About nine at least. Come on, people, if we all do it, or not at all, all right? Don't mess about here, right? All or nothing. Just like when you compete. All or nothing. Pink sock lady, me, then you. Here we go, here we go. Rolling, rolling, rolling down the river. Go on, Jack. Rolling, rolling, rolling.
Third place, Karina Wazel.
The first one, she's
Congratulations, everybody. That's our elite racers today. I'm gonna go on to our junior category. And we only have one award to give in our junior category.
Thank you.
Wow.
Bardzo ładne się załapałem.
Second in the male was Jamie Pugh.
Nawet się załapałem na nagrodę pieniężną w euro. Także całkiem fajnie. Impreza się kończy. E, spędziliśmy tu w sumie wspaniały dzień. Nie spodziewaliśmy się, że będzie taka fajna atmosfera. Ogólnie wszyscy mówili, że zawsze, że ludzie w Anglii to takie buce i tak dalej, robią syfa. Tu naprawdę zostaliśmy przez wszystkich tak miło przyjęci, że po prostu no, sama przyjemność tu było przebywać. I w ogóle sama organizacja tej imprezy wyszło super. Także zobaczymy, jak to się dalej rozwinie, ale myślę, że będę chciał na pewno wracać e, tutaj na XTERRę. Także co, bardzo wam dziękuję za obejrzenie tego filmu i zobaczymy, czy będzie kolejny, a jak będzie, to z jakich zawodów. Także raz jeszcze wielkie dzięki i do zobaczenia przy następnej okazji.
Także żeby nie było, że nie powiedziałem tego, to w elicie było sklasyfikowanych sześciu zawodników. No a ja byłem czwarty, ale wpływu w sumie na to nie mam. Co mogę, co mogę na to poradzić?
Man, I still go, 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 yo, go.